Cześć, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w czwartym już odcinku <clears throat> podcastu Lifestylowy Biznes. I dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego wybrałem i dlaczego zdecydowałem się na WooCommerce, a nie na inny system sprzedażowy w moim sklepie online. I żeby od razu nie przedłużając, na sam początek myślę, że jest to po prostu dlatego, że on jest darmowy. I teraz szczerze mówiąc, jeżeli miałbym być szczery, nie sprawdzałem jakoś szczególnie innych systemów, czy, czy, czy Shopify, czy, czy jakieś inne. Nie sprawdzałem. <clears throat> Wiem, że, wiem, że większość z, z takich systemów jest płatne, ale może też znaleźć inne systemy sprzedażowe, które są darmowe. No i, i, i jakby można, z racji tego, że można też znaleźć system darmowy, to mogłem się też o takie zastanowić, o takie systemy, jednak nie zdecydowałem się na nie, a, a zdecydowałem się na WooCommerce, dlatego też, że jest on po pierwsze stworzony przez firmę Automattic, czyli firmę, która stworzyła również WordPress. Więc jakby wyszedłem z założenia, że ta kompatybilność Word, znaczy WooCommerce'a z WordPressem będzie no, no bardzo dobra pod tym względem i dlatego, że, że jest po prostu zrobione przez tego, przez tą samą firmę, więc im zdecydowanie zależało na tym, żeby ich produkt był jak najlepiej no, kompatybilny właśnie z ich, ich jakimś tam no, no, no systemem, na którym stawia się, stawia się stronę. Więc to wziąłem sobie też głównie, głównie pod uwagę, że, że jest po prostu zrobione przez tą samą firmę, więc ta kompatybilność będzie według mnie najlepsza. Aczkolwiek, no tak jak mówię, no jeżeli miałbym być szczery, no nie porównywałem z niczym innym, nie czytałem e, opinii ani nic, po prostu chciałem, e, chciałem też WooCommerce. E, a jest to też spowodowane tym, że jest on po prostu prosty w obsłudze. To jest, jest, jest po prostu, no, no, no co tu dużo mówić, jest, jest prosty. I o to też chodziło WordPressowi, no bo WordPress jest no, głównie stworzony w taki sposób, żebyś nie musiał grzebać w kodzie, Tylko dla takich, powiedzmy, laików, jak chodzi o programowanie, żeby był, żeby, żeby tacy, tacy ludzie jak ja, czyli osoby, które nie potrafią grzebać w kodzie, żeby potrafiły postawić sobie sklep. Więc, więc nie musisz w przypadku wtyczki WooCommerce'a gdzieś tam grzebać w kodzie i dlatego jest on po prostu zrobiony tak jakby no, no, najprościej jak może być, tak żeby po prostu każda osoba to, to ogarnęła. Więc to był drugi też dla mnie mm, jakby argument, który, który przeważał nad tym, że, że wybrałem WooCommerce. Kolejną tak naprawdę rzeczą, która, która zdecydowała, że, że wybrałem właśnie ten system, jest to, że jest po prostu popularny i to można się spierać pod tym względem, bo z jednej strony można powiedzieć, że jeżeli coś jest bardzo popularne, to też jest bardzo podatne na jakieś ataki. I owszem, zgadzam się z tym, jednak no, w tym przypadku no, jakby i, i, i WordPress, i, i WooCommerce jest bardzo często też aktualizowany, więc i to jest pod tym względem jest najważniejsze, że jeżeli wybiera się WooCommerce, to trzeba naprawdę dbać o to, żeby cały czas był zaktualizowany, cały czas dbać o tą aktualizację, bo jeżeli jest, jest już jakaś nowa wersja, a ty jej nie zainstalowałeś, to ta stara może mieć jakieś, jakieś już gdzieś tam błędy albo dziury, które, które gdzieś tam zaproszą tak naprawdę hakerów. Więc to jest taki, to jest taki minus, znaczy może nawet nie to, że minus, bo to nie jest wcale w żaden sposób, nie wiem, uciążliwe dla, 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 dla ciebie jako właściciela sklepu, to, to, że musisz aktualizować, bo to tak naprawdę powinno być twoim, twoim obowiązkiem dbanie o to, żeby twój sklep był cały czas aktualizowany i, i, i z, z najlepszymi wersjami cały czas. Więc to jest taki, no nawet nie to, że minus, tylko, tylko po prostu coś, o czym trzeba pamiętać. No a wybrałem po prostu jego dlatego też, że jest popularny i, i, i jakby też nie chciałem się innych, innych dostawców sprawdzać, ale też głównie dlatego, że wydawało mi się, że większość dostawców jest po prostu płatna, a ja chciałem tego uniknąć. Nie chciałem, chciałem całkowicie uniknąć, może nie, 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 nie to, że całkowicie, no bo wiadomo, koszta się zdarzają zawsze, ale chciałem uniknąć jakichś takich na początek zbędnych kosztów. Dlatego też, dlatego też to rozwiązanie gdzieś tam mnie kupiło pod tym względem.
Inną bardzo ważną też kwestią, dlaczego zdecydowałem się na WooCommerce, to jest tutaj powrót do tego drugiego podpunktu, czyli przez to, że jest zrobiony przez WordPress i ja mam dostęp do niego i do wszystkich swoich danych jakby w jednym kokpicie i to też mi, to jakby też na tym mi zależało, bo szczerze mówiąc ja mam bardzo dużo jakichś zakładek pootwieranych w, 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 w swojej przeglądarce, z których cały czas korzystam i, i staram się ich po prostu usuwać je, te, które są zbędne albo które rzadko korzystam i, i jakaś tam dodatkowa zakładka, która, i, i, i którą, która musiałaby być otwarta opró-, o, jakby oprócz, oprócz samego WordPressa i kokpitu. Mm, może to nie jest jakoś bardzo też uciążliwe, ale po prostu chciałem mieć e, wszystko w jednym miejscu, e, czyli e, modyfikacje, modyfikacje stron to już z panelu WordPressa, e, zamówienia też w panelu WordPressa mam widoczne wszystko i tak dalej. Dane, kokpity, nie kokpity, wszystko to mam w jednym miejscu. Tak samo ustawienia właśnie sklepu internetowego, wszystko mam w swoim, w swoim WordPressie. I to po prostu mam jakby, no wiadomo, wszystko jest na jednej stronie, więc nie muszę się przerzucać pomiędzy jedną a drugą. I, i jakby to też jest kolejna, kolejna rzecz, która była pod tym względem fajna i dlatego to też wybrałem, że mam wszystko w jednym miejscu. Nie muszę gdzieś tam skakać po tym wszystkim i, i, i tak dalej. Kolejną rzeczą, która też bardzo, bardzo propsuję za to, za to WooCommerce, aczkolwiek też od razu mówię, nie wiem, jak mają inne rozwiązania, może mają tak samo, nie wiem. Jednak w WordPressie fajne jest to, że jeżeli, znaczy w WordPressie, w WooCommerce fajne jest to, że jeżeli go instalujesz, skonfigurujesz już wszelkie niezbędne dane, to momentalnie z racji tego, że jest to wtyczka, dostajesz różnego rodzaju podstrony, takie jak koszyk, jak zamówienie, jak strona lądowania po zakupie, stronę sklepową. Wszystkie te, wszystkie te takie podstrony już są zrobione, już są tak naprawdę gotowe do działania. Wystarczy podpiąć wtyczki do wysyłki płatności, czy, czy takie niezbędne do, do ruszenia sklepu i możesz tak naprawdę działać. Tylko wiadomo, no to jest też takie jakby automatyczne i, i, i jakby takie podstawowe, powiedzmy. Może to też gdzieś tam później zmodyfikować, co jest też kolejną fajną rzeczą, że możesz modyfikować różne podstrony albo na przykład w, w podstronie zamówienia, czyli jeżeli klient doda Twój produkt do koszyka i i, i jakby da, że kupuję i płacę i przechodzi do, do, do podstrony zamówienia, gdzie składa całe zamówienie, to ilość pól tam możesz modyfikować, czy musi być numer telefonu, nie wiem, obowiązkowy, czy nie, czy usunąć albo, albo pozostawić nazwę firmy, czy drugi adres ma być widoczny, jakby te wszystkie takie podstawowe rzeczy możesz zmodyfikować. I to jest też kolejna rzecz pod tym względem dla mnie na plus, że, że to wszystko dostajesz z jedną, z jedną, z jedną wtyczką, z jednym WooCommerce'em i nie musisz się bawić w jakieś kolejne takie rzeczy, a jeżeli chcesz się pobawić w, w dostosowywanie wyglądu tych różnych podstron, no to już możesz gdzieś tam po prostu poświęcić na to czas, ale jeżeli nie chcesz, możesz zostawić i, i działać na tym tak jak, tak jak ci po prostu producent, producent daje. Więc to jest, myślę, że też bardzo dobry argument, który, który jest po prostu za tym, że, że to działa i że to jest pod tym względem dla ciebie komfortowe, jeżeli nie znasz, nie znasz kodu i nie, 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 jakby nie wiesz, jak, jak grzebać albo co zrobić. Więc, więc WooCommerce ci to po, po prostu daje i, i odejmuje ci tak naprawdę olbrzymie, olbrzymie pod tym względem problemy. Więc to jest kolejny dla mnie argument, który, który spowodował, że się zdecydowałem na to. Z racji tego też, że jest to, że jest to po prostu produkt WordPressa, produkt jednej firmy, masz, dostajesz też dużo wtyczek, od, wiadomo, od innych dostawców, od innych firm, ale możesz instalować właśnie wtyczki już na WordPressie, które pomagają Ci też modyfikować jeszcze inaczej, jeszcze bardziej WordPress. I te, te wszystkie strony, które wcześniej wymieniłem, również możesz je jakby poprzez odpowiednie wtyczki coś dodać, coś zmienić, cały układ graficzny i jeszcze bardziej może, może być to rozbudowane poprzez, poprzez właśnie wtyczki. A jeszcze powracając do poprzedniego punktu, czyli że WooCommerce jest popularny, to z racji tego, że jest to popularny jakby system sprzedażowy, to dzięki niemu, dzięki temu, że jest on po prostu popularny, to wiele osób, wiele firm robi pod niego różne modyfikacje, czy, czy, czy jakieś różne właśnie wtyczki. To też sprawia, że, że masz to, to spektrum działania jest olbrzymie. I, i, i to też jest po prostu kolejnym dla ciebie takim fajnym, przynajmniej dla mnie było fajnym, fajnym argumentem, dzięki czemu też się skłoniłem ku, ku WooCommerce'owi. A a propos wtyczek, to masz też również w, W rozszerzeniu, znaczy w sensie jakby w panelu WooCommerce, WooCommerce masz również coś takiego, taką zakładkę jak rozszerzenia. I jakby do samego modułu, jakby sam moduł WooCommerce u Ciebie działa, wszystko jest tam, te każde podstrony działają, wszystko może być fajnie, ale jeszcze oprócz tego Twój sklep może być wzbogacony o jakieś dodatkowe funkcje. No niestety, może nie to, że większość, no bo tych jakby tych rozszerzeń jest mnóstwo, ale masz takie podstawowe rozszerzenia jak, nie wiem, Google Analytics, Facebook Pixel czy MailChimp, do, do takich podstawowych rozszerzeń na, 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 na WooCommerce, ale są też również płatne, które są, są też bardzo ważne, wszystko w zależności od tego, jaką, jaki, jaki sklep chcesz albo jaką, jaki produkt chcesz oferować. I między innymi z takich płatnych rozwiązań jest, są subskrypcje. Nie pamiętam teraz cen, ale z tego nie pamiętam dokładnie cen, ale jeżeli miałbym, miałbym gdzieś tam to, co mi świta, to, to gdzieś to jest około dwieście dolarów rocznie. Wtyczka taka jakby kosztuje. Członkostwo, członkostwo również to jest płatna wtyczka i ona też chyba kosztuje około dwieście dolarów rocznie. I te dwie wtyczki to jest, jeżeli masz na przykład jakieś, jakieś szkolenie albo cokolwiek, które, nie wiem, cały czas regularnie aktualizujesz i na przykład raz w tygodniu umieszczasz nowy filmik dla twoich, dla twoich klientów, to możesz sobie wykupić właśnie taką wtyczkę jak subskrypcję na przykład i wtedy osoba dana płaci ci miesięcznie za, za ten content, który ty dajesz i w momencie, kiedy płaci, to dostaje dostęp do tych, do tych płatnych, płatnych filmów, które sobie po prostu, które sobie no, jakby ustawisz jako, jako prywatne, jako płatny, jako produkt i poprzez właśnie aktywną subskrypcję możesz, możesz udostępniać klientom taką, taką formę. Możesz również, również mieć wtyczkę, dzięki której możesz postawić szkolenie online, który już ma gotowe jakby jeden produkt, który jest szkoleniem, w którym są x lekcji i wtedy taka wtyczka też kosztuje dwieście dolarów i dzięki niej możesz ten właśnie produkt, to właśnie szkolenie zgrać sobie jako płatne i, i żeby było dostępne tylko w momencie, kiedy jest zatwierdzona płatność w Twoim sklepie. A oprócz tego jeszcze inną bardzo fajną wtyczką jest również na przykład fakturownia kropka p l i dzięki niej możesz, jeżeli będziesz miał jaką, jeżeli będziesz miał konto w, na, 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 na stronie fakturownia kropka p l i będziesz poprzez tą stronę właśnie wystawiał faktury dla Twoich klientów, to również tą, jakby na stronie możesz wygenerować specjalny klucz A P I i dzięki, jak później ten kli-, ten klucz w, w, umieszczasz na swojej, w swojej wtyczce właśnie w WooCommerce, wtyczce fakturowni i podpinasz konkretny produkt, kod produktu pod tą wtyczkę i wtedy jeżeli klient kupi dany produkt, to automatycznie dla niego idzie faktura. I to jest pod tym względem niesamowicie fajne zautomatyzowanie twojego, twoich, twojego sklepu, żebyś ty sam nie musiał tego robić, nie musiał wys-, wystawiać faktur, to system robi to za ciebie. Więc, więc to jest kolejne mm, dla mnie na pewno i, i to było, to była jedna rzecz, którą, która też jakby skupiłem się na niej, chcąc instalować WooCommerce. Wiedziałem o tym, że jest taka wtyczka, bo wiedziałem, że będę korzystał z fakturowni, a jeżeli mają taką wtyczkę, no to jak najbardziej, jeżeli już będę miał, nie wiem, dużo zamówień, tak jakby myślałem sobie na początku, że jeżeli będę miał dużo zamówień i będę chciał zautom-, zautomatyzować proces wystawiania faktur, no to w każdej chwili mogę wykupić wtyczkę i, i jakby odciąży mnie z, z tego. Cena, cena wtyczki dla fakturowni kropka p l, szczerze mówiąc, nie pamiętam dokładnie, jaka jest. Jak, jak na początku, czyli jakoś, jakoś w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku, z tego co pamiętam, kosztowała osiemdziesiąt złotych, a ostatnio jak sprawdzałem, to już jest chyba dwieście złotych, także, także chyba to rośnie, ewentualnie w lipcu była jakaś promocja, albo, na, albo, albo gdzieś coś źle sprawdziłem. W każdym razie, no, niestety, ale już takie wtyczki no, no, są płatne, ale, ale jak najbardziej warto czasami. No i oczywiście kolejną też wtyczką płatną, chociaż tu już widzicie, tu już niekoniecznie płatną, bo można kupić przez W P Desk wtyczkę na przykład do PayU, która kosztuje dwieście złotych, ale również można, zakładając konto, płaci się, z tego co pamiętam, pięćdziesiąt złotych takiej aktywacji twoje, jakby twojego konta, a już darmowa wtyczka jest, już darmowa wtyczka PayU dla WooCommerce, tak specjalnie przez PayU zrobiona, jest też do pobrania, zainstalowania i do wdrożenia tego systemu płatności w, w sklepie internetowym. Także kolejne, no tak jak widzicie, no jest, jest to popularna platforma.
Więc też dużo rozwiązań i dużo firm idzie w to, żeby właśnie taką jakby wtyczki albo rozszerzenia dla, dla takich platform jak WooCommerce czy, czy WordPress robić. Także, także bardzo, bardzo fajne i naprawdę bardzo propsuję WooCommerce, ale tak jak mówię, nie znam innych. Nie będę się wypowiadał teraz, że nie wiem, nie kupujcie firmy rozwiązania sprzedażowego X albo Y, dlatego że on jest słaby. Nie, no nie znam się po prostu. Wiedziałem, że WooCommerce mi w zupełności na sam początek wystarczy i, i, i bez problemu będę mógł, jakby, no, jakby wystarczy mi, jest popularny, jest fajny, ma dużo rozwiązań, jest prosty w obsłudze, jest darmowy, więc, więc fajnie byłoby po prostu z niego skorzystać i dlatego innych, inni, inni dostawcy mnie kompletnie nie, nie interesowali. Może błąd, może nie, nie wiem, póki co, tak jak mówię, jestem zadowolony. Więc y, musisz się zastanowić po prostu nad tym, jakie rozwiązanie chciałbyś, chciałbyś ty mieć. Jeżeli nie jesteś przekonany do WooCommerce, spróbuj innego dostawcy albo, albo wyświetl sobie y, kilka stron, kilku dostawców, którzy, którzy Ciebie interesują. Wypisz ich wady, zalety, ceny, cenniki, rozszerzenia, pakiety, no bo takie, takie firmy już płatne rozwiązania to mają. Podejrzewam, że kilka form płatności, jakiś tam, nie wiem, podstawowy, zaawansowany, super zaawansowany i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie kosztują w zależności od, od pakietu i od możliwości więcej lub mniej. Więc spisz sobie wszystko, przeanalizuj i, i, i musisz podjąć tą, tą decyzję. Ja, tak jak mówię, jestem, mam na WooCommerce i z racji tego, że zaczynałem od, od po prostu firmy, od marki no name, nikt mnie nie znał, nikt nie wiedział, że jest coś takiego jak Symmetry, więc wiedziałem, że te początki będą ciężkie i, i, i nie będę zarabiał na, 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 na firmie. To pomyślałem, że bez sensu się ładować w jakieś dodatkowe koszta, więc zdecydowałem się na to i, i póki co jestem dalej naprawdę zadowolony. Myślę, że na, na ten odcinek to wszystko. Opowiedziałem Ci trochę o, o WooCommerce. Na stronie lifestyleowy biznes kropka p l slash podcast myślnik zero zero cztery, czyli ten odcinek podcastu, który umieszczę również na swojej stronie. Wypiszę też wszystkie te, te strony, które, które tutaj wy, wymieniłem i, i, i będziesz mógł też odsłuchać ten odcinek jeszcze raz przez stronę, albo tak jak mówię, Wejść, zobaczyć, jeżeli masz jakieś pytania albo, albo jakiś komentarz, to serdecznie zapraszam Cię do właśnie sekcji komentarzy na stronie, żeby się podzielić. Fajnie byłoby wejść w jakąś dyskusję, także, także zapraszam. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.